W domu wcześniej. Przy okazji tata wyrzucił mnie na deszcz dwa tygodnie temu i mieszkam w pokoju nad pralnią. Zdecydowałem poczekać do końca zmiany, wymyślić, co powiedzieć, może napisać jej najpierw es em es a. Nie miałem pojęcia, że za trzy godziny wszystko wybuchnie, ponieważ moja matka, zdezorientowana, gdzie jestem i dlaczego w domu panuje dziwna atmosfera, zaczęła dzwonić do ojca, nie odbierał, więc wsiadła w samochód i zaczęła go szukać, a wiedziała dokładnie, gdzie on będzie w piątkowy wieczór. Bar u Zdzicha był drugim domem mojego taty, bywał tam od lat, speluna we wschodniej części miasta, tanie piwo, sport w telewizji. Ta sama grupa facetów w każdy weekend, jego ekipa, Rysiek, Tadek, Darek i czasami brat Darka, którego imienia nigdy nie poznałem. Tego piątkowego wieczoru o dwudziestej trzeciej siedzieli przy swoim stałym stoliku, pięć piw głęboko, śmiejąc się zbyt głośno, uderzając w stół. Mój tata był w środku opowieści, więc siedzę tam na schodach, prawda, czekając, aż ten dzieciak wróci do domu, jest prawie druga w nocy, a on wchodzi, jakby nic się nie stało, jakby był właścicielem tego cholernego miejsca. To jest o Tomku, zapytał Rysiek. Tak, Tomek, mój syn, ten, który myśli, że jest za dobry dla wszystkich. Tata wziął łyk, więc mówię mu, jesteś skończony, pakuj swoje rzeczy, wynoś się, nie ma mowy, wyrzuciłeś go, cholera jasna, że tak. Powinienem był to zrobić lata temu, dzieciaki dwadzieścia jeden lat chodzą, jakby byli jakimiś szychami, bo pracują w magazynie i idą na studia. Sposób, w jaki powiedział studia, drwiący, lekceważący, Tadek się zaśmiał, co on powiedział, próbował się kłócić, ale tato, jest druga w nocy, pada deszcz. Mój ojciec udawał piskliwy głos, który w niczym nie przypominał mojego, i powiedziałem, nie mój problem. Wyrzucił torbę na trawnik i zamknął drzwi. Śmiali się teraz wszyscy z nich, padał deszcz, tata kontynuował, uśmiechając się, dzieciak po prostu stał tam jak zagubiony szczeniak, przemoczony, patrząc na drzwi, jakbym miał zmienić zdanie. Nie zrobiłeś tego jednak. Cholera nie, niech tam stoi, naucz go trochę szacunku, więcej śmiechu. Darek uderzył w stół. Twarda miłość, stary, czasami tego potrzebują, dokładnie. Dzieciak myślał, że może tam żyć za darmo, oceniać wszystkich, zachowywać się, jakby był lepszy od swojego starego, bo ma parę groszy oszczędności. Czekaj, wyrzuciłeś go za posiadanie pieniędzy, zapytał Tadek. Wyrzuciłem go za bycie lekceważącym, chodzenie z nosem w górze, zostawianie rzeczy wszędzie, butów przy drzwiach, ubrań w łazience, jakby był właścicielem miejsca. Gdzie on teraz mieszka? Tata wzruszył ramionami, nie wiem, nie obchodzi mnie to, pewnie u kolegów albo u rodziny matki, poradzi sobie, może go to czegoś nauczy. Rysiek podniósł szklankę za twarde rodzicielstwo, stuknęli się szkłem, powinieneś widzieć jego twarz, powiedział tata, śmiejąc się mocniej teraz, stojącego w deszczu jak jakiś zmokły pies. Prawie mi się go żal zrobiło, prawie. Wtedy drzwi baru się otworzyły, nikt nie zauważył na początku, po prostu kolejny klient wchodzący z zimna, ale potem śmiech przy ich stoliku ucichł, ponieważ kobieta, która właśnie weszła, stała metr od nich, zamarła w bezruchu, wpatrując się w mojego ojca. Moja matka dzwoniła do niego od dwóch godzin. Próbowała w domu, próbowała na komórkę, w końcu zdecydowała się sprawdzić bar. Weszła, spodziewając się, że znajdzie go oglądającego mecz, zapyta go, gdzie u diabła jest ich syn. Zamiast tego usłyszała, jak śmieje się z wyrzucenia mnie. Usłyszała o deszczu, komentarz o szczeniaku, o butach, drwiny, usłyszała wszystko. Stolik zamilkł. Rysiek zauważył ją pierwszy, szturchnął tatka, jeden po drugim przestali się śmiać. Mój ojciec w połowie drinka zauważył, że wszyscy się gapią, odwrócił się, zobaczył swoją żonę Annę. Podniosła rękę, głos cichy, spokojny, ten rodzaj spokoju, który jest bardziej przerażający niż krzyk, gdzie jest mój syn. Cały bar ucichł. Teraz nawet telewizor wydawał się wyciszony. Aniu, jesteś w domu wcześniej, gdzie jest mój syn? Tata odstawił piwo, próbował się uśmiechnąć, nic mu nie jest, pewnie u kolegi. Wyrzuciłeś go na deszcz o drugiej w nocy. Był lekceważący, pracuje na noce, wracał do domu z pracy. Z pracy, którą wykonuje, żeby płacić ci czynsz. Słuchaj, podjąłem decyzję rodzicielską. Wyrzuciłeś naszego syna z domu z powodu butów przy drzwiach. Tadek poruszył się nieswojo, Rysiek gapił się w piwo, twarz taty robiła się czerwona. To jest między nami, nie musimy tego robić tutaj, nie robimy tego tutaj. Głos mamy był